To ostatnia szansa, żeby zainteresować się PPK. Jeśli tego nie zrobicie, to za 5 tygodni z automatu zostaniecie zapisani, czy tego chcecie, czy nie. Autozapis obejmie nawet te miliony osób, które wcześniej zrezygnowały z uczestnictwa w PPK. Trochę podejrzanie to wygląda, szczególnie że jest to program rządowy. Oczywiście dalej można się wypisać, tylko trzeba wiedzieć jak. No, ale może mimo tych podejrzanych akcji warto zostać w programie. Po dzisiejszym materiale dowiecie się wszystkiego, co najważniejsze i bez trudu będziecie w stanie zdecydować, czy PPK opłaca się w waszej sytuacji. Pracownicze plany kapitałowe to państwowy program, który wystartował w 2019 roku i ma być odpowiedzią na grożące nam niskie emerytury. Oczywiście nie ma żadnych szans, żeby rozwiązać ten ogromny problem, ale jest jakimś pierwszym krokiem. Inicjatywa słuszna, klucz jednak jak zawsze tkwi w wykonaniu. Rządzący wymyślili to sobie tak. Jeśli zachęcimy jakoś pracowników do oszczędzania, to może nie umrą z głodu na emeryturze.
Fajnie.
Zachętą niech będzie to, że pracodawcy dołożą im się z własnej kieszeni do ich oszczędności.
Super.
A jak nie będą chcieli, to ich zmusimy i już.
Nie ma problemu.
Żeby nie wyglądać jak bad guy, dołożymy też coś od siebie, oczywiście z podatków, które wcześniej zapłacili nam i pracownicy, i pracodawcy, bo państwo nie ma przecież swoich pieniędzy. Finalnie wygląda to więc tak, że jeżeli jesteś pracownikiem, to do twoich prywatnych oszczędności dokłada się twój pracodawca i państwo. Konkretniej w wersji podstawowej z naszej pensji odciągana jest kwota w wysokości 2% naszego wynagrodzenia, a pracodawca zasila konto o dodatkowe 1,5%. Państwo dokłada jednorazową wpłatę powitalną 250 zł oraz coroczną w wysokości 240 zł. Kwoty procentowe liczone są od pensji brutto z wszystkimi premiami, co przekłada się na większe wpłaty. Jako pracownik można je też zwiększyć z 2 do 4% i podobnie pracodawca może zwiększyć swój wkład z 1,5% do 4%, ale to jest tylko i wyłącznie jego decyzja, w żaden sposób niezwiązana z tym, czy pracownik chce wpłacać więcej, no więc na to raczej bym nie liczył. W praktyce, jeśli nasza pensja to 10 tysięcy złotych brutto, to co roku zostanie z niej potrącone 2400 zł, pracodawca wpłaci kolejne 1800 zł, a państwo swoje standardowe 240. Przeliczając miesięcznie wychodzi więc 370 zł. 200 pokrywa pracownik, 150 pracodawca, a 20 państwo. Pracownik ma jednak jeszcze jeden dodatkowy koszt, mianowicie część wpłacana przez pracodawcę jest jakby nie patrzeć jego dodatkowym wynagrodzeniem. Musi więc on zapłacić od tej kwoty podatek dochodowy, o który zmniejszona zostaje jego pensja. W naszym przypadku będzie to kwota rzędu kilkunastu, kilkudziesięciu złotych miesięcznie i będzie to zależało od tego, jakie płacimy podatki. Nie wnikając w większe szczegóły, przejdźmy do kolejnej kwestii. Co się dzieje z odłożonymi pieniędzmi? Są one inwestowane głównie w obligacje i akcje. Zajmują się tym fundusze prowadzone przez upoważnione instytucje finansowe. To, jak zarządzają naszymi pieniędzmi, zależy od tego, czy zostawiliśmy łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu, Oraz od naszego wieku. Im jesteśmy starsi i czym bliżej wypłaty, tym udział ryzykownych inwestycji jest zmniejszany, a więc środki przenoszone są z bardziej ryzykownych akcji do bezpieczniejszych obligacji. Mimo że brzmi to dobrze i ma sens, to w praktyce oczywiście wychodzi dość kiepsko. Po pierwsze, fundusze muszą inwestować znaczną większość środków w Polsce, co jest tak zwanym home bias, który jest błędem i nie leży w interesie odkładających środki. Co gorsza, aż 40% środków w części akcyjnej musi być inwestowane w firmy z WIG20, który składa się w dużej części ze spółek, w których duży udział ma Skarb Państwa, no i rezultatów można się domyślać. Od 20 lat indeks stoi w miejscu. Mimo że fundusze na papierze mają względnie niskie opłaty za zarządzanie, maksymalnie 0,5%, a tak faktycznie nawet jeszcze niższe, bo średnio 35%, to niestety mają też inne ukryte koszty, o których przeczytamy w dokumencie z kluczowymi informacjami dla inwestorów. Sprawia to, że całkowite koszty mogą dochodzić prawie do 1% i jest to zdecydowanie za dużo jak na rozmiar funduszy oraz fakt, że inwestują one głównie w Polsce. Sprawia to, że wyniki większości funduszy przegrały z inflacją w okresie ostatnich 3 lat. Biorąc to wszystko pod uwagę, raczej nie należy się spodziewać spektakularnych wyników inwestycyjnych i po obejrzeniu playlisty Inwestowanie dla początkujących sami z dużym prawdopodobieństwem zainwestowalibyście je lepiej. Niestety w ramach PPK za wiele nam to nie pomoże, bo konkretną instytucję, która zajmie się inwestowaniem środków, wybiera pracodawca. Ma to zrobić w porozumieniu z przedstawicielami pracowników, ale nadal wpływ pojedynczego pracownika będzie niewielki czy wręcz żaden. Bez względu na to, jaką instytucję wybierze pracodawca, pracownik ma możliwość wybrać, jak agresywna będzie jego strategia inwestycyjna, a więc jak duży procent środków zostanie zainwestowany w akcje względem obligacji. Na tym jednak wpływ się kończy i nie możemy określić szczegółów, w jakie firmy warto inwestować, a jakie nie. Można mimo wszystko założyć, że odkładając środki, zarządzający zrobią swoje czary i będziemy delikatnie na plusie. Co dalej? Kiedy i jak możemy te pieniądze wypłacić? Mamy dwa sposoby wydobycia środków z PPK: wypłata i zwrot. Tej pierwszej można dokonać po 60 roku życia. Po przekroczeniu tej magicznej liczby można jednorazowo wypłacić 25% swoich środków, a pozostałe 75% otrzyma się w miesięcznych ratach. Będzie ich co najmniej 120, co oznacza, że wszystkie środki zobaczymy najwcześniej w wieku 70 lat. Po ukończeniu 60 roku życia można też jednorazowo wypłacić całość zgromadzonych środków, ale musimy wtedy zapłacić podatek od zysków kapitałowych, a więc 19% od kwoty wypracowanej przez fundusze inwestycyjne.
Płacimy podatek tylko od zysków, a więc środki wpłacone przez nas, pracodawcę i państwo dostajemy w pełni. Dodatkowo możemy dokonać wypłaty przed 60 rokiem życia w szczególnych sytuacjach życiowych. Po pierwsze, jeśli poważnie zachorujemy my, nasz małżonek czy dziecko. Przysługuje nam wtedy 25% środków zgromadzonych na rachunku PPK. Oczywiście to, co dokładnie oznacza poważne zachorowanie, jest określone w ustawie. W drugim przypadku możemy wypłacić środki w celu pokrycia wkładu własnego w związku z zaciągnięciem kredytu hipotecznego na budowę domu lub mieszkania, ale tylko dla uczestników przed 45 rokiem życia. Wtedy będzie można wypłacić nawet całość środków, ale trzeba je oddać w ciągu kolejnych 15 lat. Jeśli chcemy odzyskać środki przed 60 rokiem życia i nie spełniamy tych wymagań, będziemy musieli dokonać zwrotu. Będzie się to jednak wiązało z kosztami. 30% z części sfinansowanej przez pracodawcę zostanie zabrane przez ZUS. Od pozostałych 70% z wpłat pracodawcy zapłacimy podatek od zysków kapitałowych, tak samo jak od całości naszych wpłat jako pracownika. Nie dostaniemy też ani grosza z części sfinansowanej przez państwo, ta część w całości przepada. Nadal stosując zwrot dostaniemy całe swoje pieniądze i większość kwoty wpłaconej przez pracodawcę. Sprawia to, że w PPK można oszczędzać nie tylko na emeryturę, a na dowolny cel. No ale teraz przejdźmy do kluczowego dla wielu pytania, czyli czy państwo ukradnie pieniądze z PPK. Jest to zrozumiała obawa, ustawa jasno mówi jednak, że są to środki prywatne, więc prawdopodobieństwo takiego zdarzenia nie powinno być dużo większe niż tego, że państwo zabierze nam pieniądze z lokat czy kont oszczędnościowych. W mentalności Polaków PPK nie musi być jednak aż tak prywatne jak pieniądze na koncie, a to, jak coś jest postrzegane, często ma nawet większe znaczenie niż fakty i z tego powodu ryzyko zagarnięcia pieniędzy z PPK oceniam na nieco wyższe niż znacjonalizowania pieniędzy, które trzymamy w banku. Ja osobiście nie uważam, żeby taki scenariusz był bardzo prawdopodobny, ale na pewno nie jest wykluczony. Każdy powinien uwzględnić swój poziom zaufania do rządu podczas decyzji. Przejdźmy więc do najważniejszego. Czy warto uczestniczyć w PPK? Krótka odpowiedź brzmi tak. Dzięki środkom, które dopłaca pracodawca, jest niewiele sytuacji, w których PPK miałoby się komuś nie opłacić. Fundusze mogą nawet tracić zamiast zyskiwać, a my i tak będziemy na plusie, bo za każdą zainwestowaną złotówkę na samym starcie dostajemy prawie drugie tyle. Patrząc na to w ten sposób, przekłada się to na górne kilkadziesiąt procent stopy zwrotu już w momencie wpłacenia środków. To jest niespotykana stopa zwrotu i z matematycznego punktu widzenia to się po prostu opłaca. Sprawia to, że w delikatnym uproszczeniu mamy trzy scenariusze. Jeżeli miałbym co najmniej umiarkowane zaufanie do rządu, to zostałbym w PPK i odkładał do 60 roku życia. Ewentualnie można wypatrywać jakichś podejrzanych działań i kryzysowych sytuacji, żeby w razie czego zdążyć zastosować zwrot i wypłacić wcześniej środki. Drugi scenariusz. Jeżeli nie miałbym żadnego zaufania do rządu, to zapisałbym się do PPK i regularnie dokonywał zwrotu.
Mimo że spora część pieniędzy marnuje się wtedy w ZUS-ie, to i tak z punktu widzenia pracownika uda się wyciągnąć dodatkową kasę od pracodawcy. Dalej takie środki można zainwestować już jak kto sobie lubi i czuć się z nimi bezpiecznie. Trzeci scenariusz. Gdybym uważał, że zmuszanie pracodawcy do tego typu dopłat, czy tego chce, czy nie, jest nieetyczne, niemoralne i złodziejcze, a jednocześnie byłoby mnie stać na tego typu górnolotne motywacje, nie uczestniczyłbym w PPK. To jest jedyny powód, aby nie brać udziału w programie, na jaki wpadłem. Jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze czegoś o PPK, zadaj pytanie w komentarzu. Nie widzę też powodu, dlaczego nie miałbyś sprawdzić tego filmiku o obligacjach skarbowych, które pozwolą Ci inwestować bezpiecznie i prosto, nawet jeśli się na tym nie znasz.